Jaki mam oklep.
Napiłabym się tej wody jednak. W początku my się... <laughs> Rozwalają mnie ludzie w złotych tarasach, którzy do nas machają. Tutaj są takie historie, niestety bluracja musi tu nadejść, ale...
Chcę coś powiedzieć. To też jest bardzo dobre ćwiczenie. Mówić do kamery i się skupiać, gdy naokoło są ludzie i mają różne racje.
Czułam, że jestem skazana na ludzi toksycznych i że jakby nigdy nie trafię na normalnego człowieka.
I w dalszym ciągu nie trafiłaś.
My jakoś się tak spotkałyśmy i nawet nie pamiętamy w tym momencie.
Miłość od pierwszego wejrzenia.
Na piwno. Widać, co mam w głowie.
Tak, chodźcie. Pomachajcie.
Pozdrawiam vloga.
Super. Dzięki, miłego dnia. Serio, moja noga już naprawdę.
Ale serio mi to śmierdziała.
O matko, nie czuję jej, serio, bez kitu. Nie czuję nogi, stara.
Pani profesor Malwina.
Szefowa. Upadłam. Aneta.
No. Puk, puk. Robimy tak, tak, tak i tak. Ja?
Jak myśleliście, że ja jestem wulkanem energii, to ja się chyba za chwilę tu płuci.
No, oła, coś mi w uchu pstryknęło, poczekaj. No mam nadzieję, że jakiś krwotok wewnętrzny się nie odbędzie. Dobra, będziesz mnie reanimować jak coś. Dobra.
I teraz co się dzieje w momencie, kiedy człowiekowi odetnie się tlen? No, zaczyna się dusić. I chwilowo, no potem jakoś tam umiera, pani ETDB mnie zabije, ciśnienie traci, tętno i potem jest resuscytacja. <laughs> Natomiast pasja...
Krążeniowo-oddechowa.
Cześć wszystkim, witajcie na kanale Kofeinowa Mowa. Jesteśmy wkurzone, bo nagrywałyśmy zarąbisty filmik, który trwał 40 minut, a się usunął, <laughs> także super.
40 minut.
Jest ze mną gość specjalny, jest to moja przyjaciółka Aneta. Witaj, Aneto.
Cześć. Witam Was serdecznie.
<laughs> Dzisiaj nie powiem, jest to dla mnie jeden z najważniejszych odcinków, które nagrywam, bo zawsze mówiłam o przyjaźni, jaka powinna być, jaka nie powinna być, ale nigdy nie miałam w swoim życiu przykładu prawdziwej przyjaźni. Teraz go mam, także nagrywam filmik. Dzisiejszym odcinkiem też chcemy dać nadzieję Dla kursantów, którzy wracają najczęściej z systemu podstawowego i spotykają się z hejtem, z brakiem zrozumienia, z brakiem wsparcia od wydawać by się mogło najlepszego przyjaciela. Dzisiaj o tym porozmawiamy, także intro i zapraszamy na odcinek. 17:15 musimy być.
Trzymajcie kciuki, będzie dobrze.
Ja sobie Przepięknie, ja sobie pomyślałam, że to
Świetnie mówisz.
Dziękuję.
nie tylko osoby jąkające, ale w ogóle nam wszystkim przydałby się taki spokój, taka rozwaga w wypowiadaniu się.
Oraz Malwina Ossowska i Sylwia Żelazny, uczennice Szkoły Nowej Mowy. Witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Czekaj. No to koniec, nie?
Jesteśmy młodymi osobami, ale z wielkimi ambicjami.
Widać, że już nam po tych 40 minutach odwala troszeczkę.
No trochę. Żeby przejść do sedna sprawy, na samym początku rozważymy kilka kwestii. Aneto, jakbyś mogła powiedzieć też na swoim przykładzie, na pewno miałaś takie doświadczenia, bo mi mówiłaś, jaki jest według ciebie ten toksyczny przyjaciel?
Dobrze.
Jakie cechy posiada?
Okej. Tak jak już Malwina wspomniała, ja miałam styczność z toksycznym przyjacielem i będę mówiła toksyczny przyjaciel, ale wiecie, nie bierzcie tego na poważnie, że to jest chłopak albo dziewczyna, po prostu mówię, chcę powiedzieć bezosobowo, żeby później jakby nie było do mnie żadnych problemów z dawnych lat, bo wolałabym, żeby już do mnie one nie wracały. Jeśli chodzi o cechy toksycznego przyjaciela, którego miałam okazję niestety mieć w swoim życiu, jest to na pewno brak zainteresowania moją osobą, chęć miecia ze mnie samych korzyści. Miecia, tak się mówi, czy jak się mówi? Miecia jakby samych, że korzyści ze mnie.
<laughs> Aha, no to posiadania tylko i wyłącznie korzyści.
Weź, poczekaj, masz coś tu. Weź okulary.
Posiadania tylko i wyłącznie korzyści.
To na pewno są to cechy...
No.
<laughs> Na pewno jest to posiadanie samych korzyści od nas.
Mogę?
Tak, pewnie.
Tak.
Witam, witam, Putin.
Tego dnia!
Narka.
Narka!
<laughs> No to na pewno toksycznymi cechami, jeszcze raz, bo nie mogę poprawić tak cały czas głosów.
No.
Posiadania korzyści od nas. Nieważne, czy to są pieniądze, czy jakiś wyższy, jak nie status, jak nie w szkole, to gdzieś, na przykład na Instagramie, social media, to po prostu ogółem ten temat na pewno Co jeszcze? Możesz razem ze mną, Malwina, odpowiedzieć na to pytanie, bo wydaje mi się, że bo ty też miałaś,
Dobra. Mhm. Oj, miałam, miałam.
więc jakby we dwie w tym siedziałyśmy przez jakiś czas, bo nie wiem, przez ile ty lat byłaś w takiej relacji.
Tak.
Ja byłam w tej relacji 2, 6, też 4.
Ja 4 lata. Generalnie toksyczną przyjaźń też charakteryzuje to, że komuś coś dajesz, a on tobie nie. Działa to w jedną stronę. Na przykład było to wsparcie, zrozumienie. No, nie chcę siebie określać jako tą najlepszą, chociaż <laughs> nie chcę siebie określać jako bezbłędnego człowieka, który zawsze wszystko robi najlepiej, ale ja starałam się i dawałam, bo nie dam sobie wcisnąć, że nie dawałam. Dawałam wsparcie, zrozumienie, a ktoś mi tego nie dawał. To działało w jedną stronę. Dodatkowo odciąganie od pasji, o Boże, to było na porządku dziennym. Także brak wsparcia, pomocy, też również brak szczerości, ten fałsz, bo pamiętajmy, że relacja musi być prawdziwa, to musi być, prawda musi płynąć dużym strumieniem. Także to myślę, że charakteryzuje tego naszego toksycznego przyjaciela. Kolejne pytanie, tak teraz dla odmiany, kontrastowo. Jaki powinien być właśnie ten prawdziwy przyjaciel?
Na pewno powinna to być bezinteresowność w obu stronach, że ja coś daję jednej osobie, ale ta druga osoba też coś mi daje. Żeby to właśnie działało w obie strony. Na pewno powinien być ten humor, ten fun, to żeby nie nudzić się nigdy w swoim otoczeniu, bo jakby nam z Malwiną nigdy tematy do rozmów nie gasną.
Nie mają końca.
Tak, jak już nawet o czymś skończymy, to za chwilę jakiś nowy pomysł nam wpadnie do głowy i zaczynamy o kolejnych rzeczach rozmawiać. I moim zdaniem to też jest ważne, bo z toksycznym przyjacielem często jest tak po prostu, że rozmawiamy z nim, a później nagle jest taka niezręczna cisza. Jeśli rozmawiamy przez telefon, to albo się rozłączamy, albo po prostu patrzymy się w sufit, w ścianę i nie rozmawiamy. Po prostu jest niezręczna cisza. Więc wydaje mi się, że to też jest bardzo ważne.
Właśnie, Aneta powiedziała o tym, że brak wspólnych tematów, czyli jednak ta rozmowa, ten dialog jest bardzo ważny. Przykładowo, podczas kłótni powinniśmy rozmawiać. Jedna strona powinna przedstawić swój punkt widzenia, a druga swój punkt widzenia i powinniśmy to razem pogodzić. Także rozmowa, konwersacja to powinno być na porządku dziennym. Więc kończąc, Powinien również, powinno mu zależeć na nas, żebyśmy byli szczęśliwi, przy czym nie powinien odcinać nas,
Przepraszam.
przy czym nie powinien odcinać nas od swoich pasji. O, dobra. I teraz mój zarąbisty przykład.
Dobra, przepraszam bardzo.
Przykład jest taki. Kiedy powiedziałam Anecie o tym, że mam kanał, byłam raczej przygotowana i przyzwyczajona do reakcji negatywnej, do krytyki, po co ty to robisz, to jest żałosne, skończ z tym. Natomiast wiecie, co mi Aneta powiedziała albo napisała, nie pamiętam.
Powiedziałam.
Powiedziała, że jest ze mnie dumna. To słowo tak we mnie trafiło, bo niby taka prosta rzecz, ale te słowo ma tak ogromną moc, zwłaszcza jak wcześniej się tego nie doświadczyło. Bo mój przyjaciel, przyjaciółki, czy tam coś tam, nie wiem, nie pamiętam już, nie chcę <laughs> pamiętać, nigdy mi nie powiedzieli, czy tam nie powiedziały, jestem z ciebie dumna, rób to dalej, jeżeli to kochasz. A to była miła odmiana! <laughs>
Szok i niedowierzanie.
Także to jest na pewno definicja tego, że nasza przyjaźń jest prawdziwa i że to odciąganie od pasji. W ogóle jakie odciąganie od pasji? Dobra, kolejne.
Trzeba w ogóle docenić to, że ktoś ma pasję teraz, bo bardzo dużo, nie wiem, czy wy także takie macie, ale my na przykład, na pewno ja, w moich znajomych mam również osoby, które nie mają swoich pasji, nie wiedzą, co chcą robić i to jest bardzo, bardzo jakby też smutne moim zdaniem, bo pasja jest to coś pięknego i każdemu z was życzę, żebyście znaleźli tą swoją pasję. Bo jak możemy już wszyscy wywnioskować, Malwiny pasją jest nagrywanie dla was,
Mowa, nagrywanie, nowa mowa. Ja to kocham.
tworzenie dla was.
Tworzenie i przede wszystkim pomaganie ludziom.
No. Kiedy Malwina o was mówi i o kanale, i o nowych filmach, to ja w szkole widzę, jak jej się oczy świecą i w ogóle już odlatuje w ogóle w inną przestrzeń i ja naprawdę bardzo się z tego cieszę. Uwielbiam Malwiny pasję. Gdyż jesteśmy w klasie humanistycznej, Chciałam powiedzieć humanitarnej.
Tak. <laughs>
<laughs> Chciałam jeszcze po prostu o tym wspomnieć, że właśnie ważne są te pasje. Malwina, jak widzicie, ma jakby taką pasję do was, do psychologii. Ja też mam swoją pasję. Nie wiem, czy ja mam o niej mówić.
No, w teatrze występujesz, no.
Ja też mam swoją pasję, którą jest aktorstwo i granie w teatrze. Już niedługo będę miała premierę musicalu High School Musical, gdzie mam okazję grać główną rolę. W Pałacu Kultury tak samo pojawiam się w dwóch serialach, na dzień dzisiejszy w reklamach. Miałam także okazję tydzień temu być w studiu dubbingowym i podkładać głos, więc welcome my życie, kocham to, kocham, kocham aktorstwo, kocham to, co robię i nigdy, ale to nigdy tego nie przestanę robić. Trzymajcie, ja trzymam za wasze pasje kciuki. Mam nadzieję, że naprawdę nie będziecie bali się spełniać marzenia, bo wszystko się da, wszystko się da, tylko trzeba chcieć.
O! Małgosia, nie wierzę w to, bez kitu!
Jaka laska!
Hej!
<laughs>
Małgosia, była kartkówka z fizyki? A pytała? A z chemii? A tak, dobrze. <laughs> To pa.
Tak.
Przechodzimy do kolejnego punktu.
Nie wiem, czy jeszcze coś miałam o tym powiedzieć. A, chciałam powiedzieć mój cytacik.
No.
Bo powiedziała, że o nim wspomniała. I sobie teraz przypomniałam.
Tak, bo jest ładny.
Bo myślę, że duża ilość z was miała okazję obejrzeć film Sing. Jak nie pierwszą i drugą, to po prostu którąś z tych części. I cytat, który tam jest zawarty, bardzo mi otworzył oczy i ja się w nim w 100% odnajduję. Jest to: nie pozwól, aby strach przeszkodził ci sięgnąć gwiazd. Więc jest to naprawdę ważny cytat i wydaje mi się, że taki budujący, więc jeśli lubicie takie rzeczy, możecie sobie zapisać ten cytat, powiesić sobie go gdzieś na ścianie i zawsze o nim pamiętać i nie pozwolić, żeby ten strach przeszkodził wam sięgnąć waszych gwiazd, czyli waszych marzeń.
Kolejnym punktem jest ta cierpliwość. Teraz mój przykład, teraz ja się rozgadam.
Czekam na to.
Pamiętam, jak zerwałam tą toksyczną więź, przyjaźń, to tak naprawdę też to nie jest tak, że się odcinamy i jest to bardzo proste, idzie jak po maśle, bo tak naprawdę z tyłu głowy miałam coś takiego, że a może ja nie znajdę nikogo, kto będzie moim prawdziwym przyjacielem, kto mnie będzie wspierał, rozumiał. Także tutaj właśnie pojawia się ten dylemat, ale dobra droga Dobra, ja wybrałam dobrą drogę, o. Ale pojawiało się coś takiego, taka wątpliwość, że ja nigdy nie znajdę osoby, która by mnie rozumiała, nigdy nie będę mieć prawdziwego przyjaciela. I tu musicie być cierpliwi. Czekajcie na jakieś, nie wiem, nowe znajomości, jakiś nowy etap w życiu. Nawet jeżeli takiego nie macie, to sobie taki stwórzcie. I nie rezygnujcie ze swoich pasji. Po prostu czekajcie.
Pozwólcie sobie otworzyć własną nową kartę. Pozwolić sobie otworzyć nową kartę i dać sobie ten czas. Też nie szukajcie nikogo na siłę, bo wydaje mi się, że to w ogóle pójdzie wtedy w drugą...
To nie wychodzi dobrze, znaczy się
Nie, i to w ogóle wychodzi w drugą stronę wtedy. Niektóre osoby mogą po prostu poczuć, że jesteście nachalni albo coś takiego, więc wydaje mi się, że trzeba pozwolić sobie otworzyć tą nową kartę, dać ludziom się poznać, żebyście poznali się nawzajem i jestem wam to w stanie jak to się mówi?
zagwarantować.
Zagwarantować, że jeśli to będzie ta prawdziwa przyjaźń, to poczujecie to i będziecie o tym wiedzieć.
Także cierpliwość, czekajcie i nie traćcie nadziei, bo nie ma na co tracić nadziei.
Nadzieja umiera ostatnia.
Żyje się raz, a nie dwa, trzeba szukać prawdziwego przyjaciela i na pewno nie na siłę i nie bójcie się, że po tej toksycznej osobie nie spotka was nic dobrego, bo może was spotkać coś najlepszego, także spokojnie. Kolejne pytanie, czy opłaca się rezygnować ze swoich pasji dla toksycznej osoby, dla w tym przypadku toksycznego przyjaciela?
Nie. Myślę, że tutaj nikogo nie zszokowała nasza odpowiedź, gdyż jak widzicie, jak mówiłyśmy przed chwilą o naszych pasjach, obydwie promieniałyśmy i naprawdę uwielbiamy o tym mówić, więc widzicie, jak pasja może działać na człowieka.
Definitywnie nie. Też tak uważam.
Więc wydaje mi się, że jednak właśnie pasja jest to coś takiego nieodłącznego, a przyjaciel, jakby nie mówię teraz o najlepszym, mówię po prostu o jakimś koledze, koleżance z klasy, z którym na przykład codziennie się widzicie, siedzicie w ławce i dużo ze sobą rozmawiacie. Jest i czasami go nie ma. To jednak jest coś takiego przelotnego, zazwyczaj w tych latach podstawówki, w tych młodszych latach, więc też nie wolno zmieniać siebie tylko dla jednej osoby, bo jednak życie nie trwa tylko tam podstawówkę, trwa bardzo długo, to jednak będzie później decyzja, Bo często właśnie w pasje wpływają na później waszą pracę, wasze życie, resztę waszego życia, więc nie wolno z niej nigdy, ale to nigdy rezygnować. Wierzcie w siebie, wierzcie w swoje pasje, bo naprawdę to jest piękne.
Tu pojawia się też połączenie. Takie połączenie sytuacji i różnych spraw, o których ja teraz powiem. Jeżeli macie dobrego przyjaciela, to możecie go też rozróżnić po tym, że on się cieszy, kiedy wy się cieszycie. A pasja, to co robicie, daje wam szczęście i radość. I co się dzieje w momencie, kiedy człowiekowi odetniesz tlen?
Co nagrywacie?
Filmik o przyjaźni. Chcecie być na vlogu?
Nie.
Nie?
No to dobra, to idź ty, ja tutaj.
Chcecie pomachać?
Jak się przyjaźnicie, możecie coś powiedzieć.
No, coś nie wiem, pomachać, czekaj. Czekaj, czekaj. Ach, dajesz. Twoje 5 minut.
Moje 5 minut?
Tak.
A normalnie jak freeze.
<laughs> No.
Dobra.
Co się dzieje, kiedy człowiekowi odetniesz tlen? Człowiek zaczyna się dusić. I tak samo jest z pasją. Pasja daje ci szczęście. A kiedy odetniesz te szczęście i tą pasję, nie będziesz szczęśliwy. I twój przyjaciel powinien dbać o to, żebyś był i żebyś się spełniał i realizował w tym, co tak naprawdę kochasz. Także nie warto rezygnować przez jakąś jedną gorzką, ostrą opinię, ponieważ to nie ma sensu, to się nie opłaca. Róbmy w życiu to, co jest opłacalne, także nie, nie.
Mogę powiedzieć taką małą dygresję co do dzisiejszego dnia?
Tak, ale małą dygresję.
Szczerze, jak nagrywamy to w Złotych Tarasach, siedzimy na podłodze i rozmawiamy do kamery, jesteśmy w takim miejscu, gdzie jednak ludzie cały czas przechodzą. I widzę, kiedy my się uśmiechamy do tych ludzi, to ci ludzie, mimo że na nas się dziwnie patrzą, to i też się uśmiechają.
No bo my jesteśmy shiny, shiny.
No, ale to jest bardzo miłe.
No.
Przynajmniej moim zdaniem takie zarażanie się nawzajem uśmiechem. Mimo tego, że żyjemy w czasach takich, jakich żyjemy, to widzę po prostu, jak my się uśmiechamy do ludzi, oni też się uśmiechają, to jest fajne. Więc pamiętajcie, żeby się dużo uśmiechać.
I ostatnia kwestia, właściwie takie ala wyzwanie, ala wyzwanie to nie jest, ale dobrze, podejmujesz, to podejmuj.
Podejmuję je, dajesz.
I teraz brzmi ono tak. Jak byś opisała naszą więź? Ty możesz się rozgadać, bo wiesz to o mnie. <laughs> Nie no, żartuję. No dajesz, opisz.
Jak mam psa, ale
O, wiem, wiem. Opisz swoją więź.
w trzech słowach.
Nie.
A.
Opisz swoją więź i na koniec podaj to, co uważasz w niej za najważniejsze.
Dobra, to teraz zacznijmy.
Nasza więź. Na pewno jesteśmy bardzo żywiołowe.
Oj, to bardzo.
Jest nas wszędzie dużo i mi to akurat nie przeszkadza.
Tak.
Bardzo to lubię.
Mi też nie.
Wzrok innych ludzi, już się do tego przyzwyczaiłam, gdyż obydwie jesteśmy skazane na opinię innych ludzi.
Tak.
Więc na pewno też żywiołowość i to, że wszędzie jest nas dużo. Co jeszcze? Na pewno to, że jesteśmy właśnie bezinteresowne. Raz ja jakoś bardziej pomogę Malwinie, raz ona mi bardziej pomoże. Pomagamy sobie cały czas nawzajem. Jak nie, jak tak mówię, czasami są to jakieś większe rzeczy, czasami są to jakieś typowe drobiazgi, typu kupienie kawy w automacie u nas w szkole. Ale jednak zawsze te drobiazgi bardzo dużo dają, dodają takiego uroku i tego, że jednak zależy nam na sobie. Ale pamiętajmy też, że to nie musi być zawsze materialne, to nie musi być zawsze kupowanie sobie, wręczanie prezentów, kwiatków. Mówię tu też o jakichś, nie wiem, jakichś tam związkach czy innych rzeczach. Są to też takie rzeczy typu powiedzenie: Malwina, dzisiaj bardzo ładnie wyglądasz. No naprawdę, no ale takie rzeczy też bardzo budują.
Problem. No tak, to też dużo daje.
Mówienie właśnie ładnie, ładnie dziś wyglądasz, jak się czujesz? To jest naprawdę, to jest proste pytanie, a naprawdę niektórych bardzo buduje, bo jednak obchodzi cię, jak czuje się druga osoba.
Emocje są bardzo ważne, więc pytajmy, jak się czujesz, jak się czujesz, co czujesz w danej chwili, czy jest ci smutno, czy jest ci źle i pytajmy o to.
Tak. A jeśli... Tak. A jeśli coś ci nie pasuje, to powiedz o tym tej drugiej osobie.
Nie
Problem masz.
Jak się coś nie podoba, proszę, tam są drzwi od sali, yo.
I myślę też poczucie bezpieczeństwa w obu stronach, bo jednak poczucie bezpieczeństwa i zaopiekowania się też drugą osobą w jakiejś gorszej sytuacji jest też bardzo, bardzo ważne. Żeby czuć się przy sobie właśnie komfortowo, nie bać się, co za chwilę druga osoba pomyśli i tym podobne.
Mhm.
A jak mam podsumować naszą przyjaźń?
Podsumować albo co jest dla ciebie najważniejsze w niej, w sensie co najbardziej sobie cenisz.
Najbardziej sobie cenię to, że kiedy ja przyszłam do szkoły, byłam bardzo skrytą i cichą osobą, bojącą się swojego zdania, bojącej się właśnie opinii ludzi innych i tym podobne. A Malwina pomogła mi to przełamać. Pracuję nad pewnością siebie, co myślę, że widać różnicę.
Oj, widać, widać.
Widać różnicę, także staram się Staram się po prostu ulepszać swoją wersję i mam nadzieję, że za kilka lat będę mogła cieszyć się tą jakby wolnością swojego słowa i nie myśleniem nad tym, czy ktoś ma jakby z tym jakiś problem. Też pamiętajcie, że jakby pewność siebie nie o to chodzi, żebym za chwilę podchodziła do randomowego człowieka i mu powiedziała, że mu jedzie z ust albo coś takiego. Albo wiesz, jakby takiego wyglądu, żeby też ludzie nie pomyśleli, że mogą po prostu krytykować innych ludzi tak po prostu, mówić im prosto z mostu różnych rzeczy, bo to pewność siebie i tym podobne nie oznacza, że mamy od razu być niemili, chamscy dla innych ludzi.
No tak, no. No, bezpośredniość to nie jest samo to, co chamstwo, to jest zupełnie co innego.
No tak.
<laughs>
Jakbym mogła tak podsumować jakby naszą przyjaźń taką, to na pewno to były w trzech słowach. Mogę coś takiego zrobić?
Możesz jak chcesz, no.
No to by było na pewno słowo szalona. Ja to bym nazwała szalona dzika impreza.
<laughs>
<laughs> Powiem ci tyle.
No, daj.
Ja bym to tak nazwała, bo nasze życie...
Szalona dzika.
<laughs> No naprawdę.
Ej, to dobrze, dobrze, no.
Bo to jest po prostu szalona, bo my jesteśmy szalone. Jest nas wszędzie dużo.
Tak. Pełno.
Dzika. Dzika, bo my jesteśmy dzikie.
A impreza, no to...
A impreza, bo my korzystamy z życia.
Tak.
Korzystamy z lat młodości i korzystamy z tego, że jesteśmy piękne, młode, piękne, piękne, młode, piękne.
Piękne, młode, piękne, młode, sprawne, młode, piękne. Coś o naszej przyjaźni. Bardzo lubię w niej to, że dużo rozmawiamy i że ufamy sobie nawzajem i jak jest jakaś słaba chwila, to szybki snapik. <laughs> Mamy ze sobą kontakt, nie boimy się mówić o uczuciach, ufamy sobie nawzajem.
A.
Śmiejemy się, zresztą my to jesteśmy, ale to zostawmy na później.
My to się śmiejemy nawet w trakcie lekcji.
My się śmiejemy nawet jak nie ma się z czego śmiać.
No, to prawda.
No.
Ktoś coś powie, a my już wyjemy w niebo głosy.
Także to najbardziej sobie cenię, że jest ten dialog, ta rozmowa, że sobie ufamy, że jest fajnie, zabawnie, że nasze spotkania, które raz trwają z 5 godzin czy 6, mijają jak 2 minuty, minuta i pół.
To prawda.
Także to jest definicja tego, że spędzamy ze sobą czas, który jest tak intensywny i tak, można to powiedzieć, romantyczny i tak po prostu takie fajne, młodzieńcze czasy.
Romantyczne. Tak.
No, to nasza przyjaźń jest wyjątkowa, prawdziwa i myślę, że dopełniamy siebie nawzajem, ale nie w takim sensie, że jesteśmy totalnymi przeciwieństwami, bo przeciwieństwa się przyciągają, ale żyć jest bardzo trudno, a my jednak, chociaż czasem są inne poglądy, zdania, cięte języki i tak dalej, ale tak zawsze jest.
My już szczera. Tak. Nie. Ale tak zawsze jest. I tak musi też być.
Natomiast my jednak mamy ze sobą <laughs> dużo wspólnego.
Wspieramy siebie.
Logika przede wszystkim.
Logika przede wszystkim to jest nasze motto życiowe. I pamiętajcie, żeby kursanci i też nie kursanci, pamiętajcie, żeby szukać takiej osoby czy osób, z którymi czujecie się dobrze. Nie musicie nikogo udawać. Szczerość jest najważniejsza, gdzie rozmawiacie. I przyjaźń powinna być wtedy, kiedy ktoś nie odciąga cię od tego, co lubisz. I to, co jest dla ciebie ważne, staje się ważne dla tej drugiej osoby. Także to jest definicja przyjaźni. Kończę ten odcinek. Dziękuję, Aneta, że ze mną wystąpiłaś.
No.
I
Było naprawdę bardzo miło, mam nadzieję, że wytrzymaliście jakoś ze mną. Mam nadzieję, że wam się podobało, że jesteście zadowoleni, i że jesteście zadowoleni z tego spędzonego razem z nami czasu. Ściskam was mocno.
dziękujemy. I pamiętajcie, trzymajcie się swojej pasji i trzymajcie się dobrych i prawdziwych ludzi.
Dziękuję.
Pa, pa!
Sayonara!
Sayonara!